Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie błyskawiczny przepis na pizzerinki. Dlatego będziemy potrzebowali 150 g mąki, 100 ml kefiru, jedno jajko i tu jest proszek do pieczenia. Jego będziemy potrzebowali łyżeczkę. Do tego jeszcze jest oregano, kiełbasa, pomidory, ser, sól i pieprz. I praktycznie to wszystko. A, jeszcze tutaj mam szczypiorek. Więc zaczynamy przepis. I teraz Wam dam taką krótką chwilę, żebyście nacisnęli przycisk subskrybuj i jedziemy dalej z przepisem. Więc teraz zrobimy sobie ciasto. Dodaję jedno jajko do miski. Trochę je rozkłócę. Teraz dodam mąkę, kefir, proszek do pieczenia, łyżeczkę i wszystko razem wymieszamy. Oczywiście można było to od razu posolić, więc szczyptę soli dodaję do ciasta, dosypuję oregano, jakąś łyżeczkę powiedzmy. Teraz może szczypiorek. Następnie pomidory, tak tylko na połowę. Wystarczy w zupełności. Ok, teraz ser. I kiełbasę w taką samą kostkę, mniej więcej jak był ser. Ja całej chyba nie zużyję nawet. Ok, teraz dodam jeszcze trochę pieprzu.
I wszystko dobrze wymieszam łyżką. Ok, tak wystarczy. Teraz tu mam blachę normalną od piekarnika. Dodaję trochę oleju na papier. Smaruję papier. Ok. I wykładam nasze ciasto normalnie łyżką. Coś takiego. Piekarnik już mam ustawiony na 180 stopni. Będę to piekł jakieś 20-25 minut. Teraz blacha z moimi pizzerinkami ląduje w piekarniku na 20-25 minut w 180 stopniach. Tak wyglądają moje pizzerinki po 20 minutach w piekarniku. I taka moja wskazówka, dodajcie tak maksymalnie 100 gramów sera, dlatego że ja dałem troszeczkę go za dużo i kilka po prostu mi się tak porozpływało, bo ten ser po prostu zaczął wypływać ze środka. Także 100 gramów sera to jest maks, więcej nie dawajcie. No i jak to wygląda? No to wygląda tak w środku. Bardzo delikatne. Z serem. No, podejrzewam, że to będzie super smakowało. Są naprawdę bardzo dobre. Zróbcie sobie, przecież to jest takie proste. Nie, naprawdę super. Gorąco polecam ten przepis. Proszę o komentarze i do zobaczenia.